Siemaneczko, witam Was ponownie po krótkiej przerwie. Byłem dzisiaj na zakupach. Musiałem kupić paszę. Pasza Piasta oczywiście, tylko że junior, bo tucz nie było. No niestety, ja nie mogę sobie pozwolić, żeby czekać, albo żeby objeżdżać. No ale jest, przecież będą jeść, nie? No i kupiłem jeszcze Baracid P, czyli zakwaszacz. Zakwaszacz do wody, bo ja dodaję. Troszeczkę się zmieniło w hodowli, bo te młode, które tutaj były, Belgii zostało ich 6, są tutaj już odsadzone. Ja odsadzam młode od matki, a nie matkę od młodych, tak jak się to w sumie powinno robić. No ja tak robię i żyją, mają się dobrze. O, już wypiły przez godzinę chyba 250 ml flaszki, to dobrze. <clears throat> Czemu tyle jest tutaj zawieszonych tych flaszek? Zaraz wam powiem, bo też się trochę pozmieniało u mnie. Ze względu na to, że mnie teraz może nie być nawet 2 tygodnie w domu. Ze względu na nową pracę. Jeżdżę w delegację. W czwartek wyjeżdżam do Warszawy, teraz mam wolne. I będzie tutaj przychodziła moja żona albo mój kolega, bo moja żona jest w ciąży już na finiszu. Jak na razie póki może, to przychodzi, karmi, daje jeść, daje wody. A więc wszystko trzeba tak ustalać, wykoty i tak dalej pod moją pracę teraz, bo z pracy zrezygnować nie mogę, a z kolei z królików też nie zrezygnuję. Tutaj mamy samicę srokacza. Młode już są ładne, jest ich 9. Są dosyć duże, mają już otwarte oczy. O, tutaj sobie już jeden kica pomału. Nie chcę ich wyciągać, żeby nic im tam nie porobić. Tak to wygląda na chwilę obecną. Teraz jeszcze czekam na wykot tej belga, tutaj samicy i robię im przerwę miesięczną albo półtora miesięczną. Wiadomo, ten srokacz tam u góry będzie więcej sobie odpoczywała, bo jej już nie będę zakacał jak na razie i zobaczymy, co będzie dalej. No i to na razie na tyle, nie? Chciałem wam pokazać tutaj, że tylko kupiłem tą paszę, ten zakwaszacz. Będę musiał chyba jeszcze tylko jeden zbiornik dokupić, 25 litrów taki i będzie spoko. Będziemy działać dalej. Jak na razie jeszcze szukam tych 3 samic, które obiecałem, że kupię, ale ciężko jest. Dlatego chyba zostawię sobie z tych, bo tutaj jeszcze nie sprawdzałem płci tych, tutaj 6 pozostałych, ale ładne okazje. Zobaczcie, jakie świetne, jakie uszy, jaka budowa. Ładny materiał, dlatego będę sobie zostawiał.
I to tyle w dzisiejszym filmie. Dzięki za suby, dzięki za rozwijanie kanału, za wsparcie. Może zróbmy taką niespodziankę, że na 500 subskrypcji, wiem, że na razie jest 300 tam z hakiem, ale na 500 pokażę się ja, bo ja się nie pokazuję, ja tylko mówię, ale na 500 mogę się pokazać i zobaczycie mnie. Tak więc na razie trzymajcie się, siemanko, cześć.